Znajdujemy się w Algonquin, w Estetiq Med Clinic, w nowo powstałej klinice medycyny estetycznej. Wiele miesięcy trwały przygotowania do tego otwarcia, które dzisiaj hucznie rozpoczynamy. Dzisiaj mamy wielu gości, którzy już zdążyli przyjść, odwiedzić nas, zdążyli umówić się w zasadzie na różne zabiegi, które tutaj mamy. A jakie mamy zabiegi, to zaraz zdradzimy. A na razie wejdźmy do środka. Jurek Fijał odwiedził dzisiaj Estetiq Med, znany i lubiany z Encore Gallery.
Dokładnie. Osoba znana, lubiana, inne na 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 na.
Jurku, powiedz mi, jak ci się podoba finalny produkt, w którym też brałeś udział?
No, kolokwialnie powiem, maczałem w tym palce. No jest pięknie, jest naprawdę pięknie. Nasza mała cząstka, którą tutaj widzimy, zrobiła swoje, ale cały projekt, cała wizualizacja naprawdę jest czymś, co będziemy na pewno kopiować w naszym biznesie, w Encore Gallery. Jest pięknie, jest delikatnie, jest smacznie i no najważniejsze jest to polski biznes, kolejny polski biznes, który wchodzi na nasz rynek. Tak samo jak my rozwijamy nasz biznes, bardzo się cieszymy, że jesteśmy razem, że jesteśmy blisko. <laughs> Może nie dosłownie, ale, ale kapitalne jest to, że powstają takie biznesy i że pomagamy jeden drugiemu, bo właśnie o to chodzi, że to, co ja mogę tobie zrobić, to, co ty możesz mnie zrobić, nasi znajomi, że robimy jedną całą grupę i tak ktoś kiedyś fajnie powiedział, nie liczmy tylko na pieniądze, pomóżmy jeden drugiemu, niech ta Polonia rośnie w siłę.
Po pierwsze, bardzo piękne wnętrze, <clears throat> więc tak naprawdę nazwa idealna. <laughs> Po drugie, bogata oferta. Po trzecie, fantastyczni ludzie, zwłaszcza właścicielka.
Kasia Filipowicz, menadżer Estetiq Med w Algonquin. Kasiu, powiedz, jakiego rodzaju zabiegi macie dla klientów?
Mamy Botox, Dysport, fillers, będziemy robić I P L, facial, hydrofacial, także mamy y, szeroką gamę zabiegów, które będziemy wykonywać tutaj u nas. A w zależności od rodzaju skóry, od tego jak, jak co, od potrzeb, w zależności od tego, co klient nasz potrzebuje, co będzie wymagane, żeby zrobić dla tej skóry. Także zapraszamy serdecznie.
No tak naprawdę to jestem zachwycona. Dawno nie widziałam wykończenia tak eleganckiego, pasujący styl zupełnie inny niż wszystkie nasze salony. Bardzo mi się podoba. <laughs> Ze wszystkiego to myślę, że miejsce, które jest tak daleko od Chicago, będzie miało wiel- większą klientelę ze względu na to, że nie ma w tej okolicy naprawdę polskiego salonu kosmetycznego, który jest na tym poziomie, ma takie zabiegi, które można naprawdę dostać w najwyższej jakości.
Robimy darmowe konsultacje, robimy a, E, tak jak powiedziałam wcześniej, botoksy, fillery, I P L na rejuvenation, I P L na discoloration, I P L na popękane naczynka, facial w zależności od e, concern na skórze, czyli tak możemy to nazwać jako takie uh, customized facial.
Hydrofacial, najlepszy zabieg, jaki można sobie zrobić, taki coraz, co często dosyć, dlatego że czujesz różnicę już po pierwszym zabiegu.
I really like the company, the atmosphere, the design is incredible, the welcoming experience is awesome. I just love it.
Warto być razem, warto odwiedzać takie miejsca jak te i podejrzewam, że moje zmarszczki w przyszłym miesiącu z czoła znikną. <laughs>
Będziecie zachwyceni i miejscem, i personelem, i obsługą, i czystością całego pomieszczenia.